Szanowni Państwo, kontynuujemy raport ze wschodu. Już za chwilę będziemy w Kijowie. Tam prezydent Andrzej Duda z wizytą właśnie w Kijowie w dniu święta flagi państwowej, również w dniu, kiedy to odbywa się drugie posiedzenie tak zwanej Krymskiej Platformy. Za chwilę powinna rozpocząć się konferencja prasowa związana właśnie z wizytą, z rozmowami prezydenta Zełenskiego z prezydentem Andrzejem Dudą. Rozmowa zapewne też dotycząca tematu, który został ogłoszony dokładnie kilka godzin wcześniej, czyli tak zwanego, jak to zostało określone, nowego traktatu pomiędzy Polską a Ukrainą. Przypominam, szef prezydenckiego Biura Polityki Międzynarodowej Jakub Kumoch zapowiedział stworzenie nowego traktatu, który wzmocni stosunki między Polską a Ukrainą i tenże traktat ma być właśnie, jak rozumiem, w dniach czy dzisiejszych, czy, czy również prawdopodobnie jutrzejszych, jeżeli prezydent Duda pozostanie na święto niepodległości Ukrainy w Kijowie, będzie, będzie dyskutowany. Ja już dostaję sygnał, że jesteśmy, jesteśmy gotowi, że mamy już sygnał z konferencji prasowej, także zachęcam Państwa do tego, żeby właśnie tą konferencję prasową prezydenta Andrzeja Dudy z prezydentem Wołodymyrem Zełenskim zobaczyć.
Szanowny przyjacielu Andrzeju,
Сьогодні цей святковий день.
dzisiaj, w ten świąteczny dzień, cieszę się, że mogę powitać prezydenta,
Я радий вітати в Україні і впевнений, ви всі також раді вітати президента, нашого прекрасного сусіда, президента Польщі Анджея Дуду.
naszego wspaniałego sąsiada, prezydenta Andrzeja Dudę.
Я дякую тобі, що ти сьогодні тут, що ти з нами, з нами зараз, у день нашого свята, у день нашого прапора, напередодні а, нашого найбільшого свята для України і дуже важливого Дня Незалежності України.
Dziękuję Tobie, że dzisiaj jesteś tutaj, że jesteś z nami w nasze święto, w dzień naszej flagi. Dzień wcześniej, w przeddzień najważniejszego święta Ukrainy, Dnia Niepodległości Ukrainy.
Дуже важливо, що ми друзі, дуже важливо, що друзі разом в такі символічні дні.
Bardzo ważne jest to, że jesteśmy przyjaciółmi, że jesteśmy przyjaciółmi w takie symboliczne dni.
Сьогодні ми провели а, плідні переговори з паном президентом, обговорили весь комплекс питань наших двосторонніх відносин, спільного захисту свобод наших народів Європи взагалом.
Dzisiaj przeprowadziliśmy bardzo owocne rozmowy z panem prezydentem co do naszych relacji, co do wolności naszych narodów i Europy ogólnie.
Звичайно, говорили про оборону, про безпеку, про підтримку, про прихист
Rozmawialiśmy o bezpieczeństwie, o,
наших українців, наших діточок в Польщі.
o, o naszych Ukraińcach, o naszych dzieciach w Polsce.
Я дуже вдячний тобі, я дуже вдячний урядові, я дуже вдячний твоїй дружині, суспільству Польщі, дружньої Польщі, які дійсно так відносяться тепло, братерськи, відносяться до України.
Jestem bardzo wdzięczny, jestem bardzo wdzięczny Tobie, Polsce, naszej przyjaznej, przyjacielskiej Polsce, która tak nas traktuje, tak ciepło, tak bratersko traktuje Ukrainę.
Ми обговорили важливе питання безпеки в Україні, допомоги Польщі для нашої держави.
Omówiliśmy bardzo ważne pytanie bezpieczeństwa Ukrainy, pomocy Polski dla naszego państwa.
Попереду сьогодні ще Кримська платформа, другий саміт, і незважаючи на все те, що Росія робить проти нас, проти нашої держави, проти наших людей, ми продовжуємо і ми будемо робити все, щоб будь-яким шляхом деокупувати наш український півострів Крим.
Przed nami dzisiaj jeszcze Platforma Krymska, drugi summit. I nie zważając na to, co robi Rosja przeciwko naszemu państwu, przeciwko naszym ludziom, my kontynuujemy i będziemy robić wszystko, żeby deokupować nasz półwysep Krym.
Кримська платформа – це прекрасний політичний а, інструмент да, для обговорення і деокупації нашої, нашої частини, нашої прекрасної держави.
I Krymska Platforma to wspaniałe narzędzie polityczne dla omówienia tej kwestii i deokupacji tej części naszego państwa.
У нас сьогодні дійсно Кримська платформа, можу сказати відверто, відверто, в розширеному виді, в форматі шістдесят лідерів, шістдесят лідерів різних держав доєдналась до нас і країни африканського континенту, і країни Латинської Америки, яких не було на першому саміті.
Dzisiaj Krymska, Krymska Platforma, mogę powiedzieć szczerze, w formacie rozszerzonym będzie gościła sześćdziesięciu liderów różnych państw, w tym państwa kontynentu afrykańskiego i krajów Ameryki Łacińskiej, których nie było wcześniej.
І незважаючи на те, що йде війна, саміт буде проходити в іншому форматі, в онлайн форматі.
Nie zważając na to, że trwa, zważając na to, że trwa wojna, ten summit odbędzie się online.
Я дуже радий, що на цьому саміті, як то кажуть, наживо буде поруч зі мною президент Польщі Анджей Дуда.
Cieszę się, że dzisiaj jest ze mną prezydent Polski Andrzej Duda
А ви знаєте, багато питань, про які ми можемо говорити.
na żywo.
Є питання, в яких дійсно
Jest wiele kwestii, o których możemy dzisiaj mówić.
треба, треба іноді тиша, де Польща нам дуже допомагає.
Są takie, gdzie potrzeba ciszy i w których pomaga nam Polska.
Я вдячний і за, і за цю тишу вдячний, але найголовніше, щоб цю тишу потім почув наш ворог.
Jestem wdzięczny za tę ciszę.
Я вдячний в цілому за підтримку України, підтримку нашого суверенітету, територіальної цілісності.
I chcę, żeby tę ciszę usłyszał nasz wróg. Jestem bardzo wdzięczny za to wsparcie, wsparcie naszego suwerenitetu i sława Ukrainie.
Слава Україні! Прошу, Анджей.
Szanowny Panie Prezydencie, drogi Wołodymirze, Szanowni Państwo, bardzo serdecznie chcę podziękować panu prezydentowi za ten, to wielkie wyróżnienie, jakie spotkało Rzeczpospolitą Polską i mnie w związku z tym zaproszeniem właśnie na dziś tutaj do Kijowa. Z jednej strony oczywiście na drugie spotkanie Platformy Krymskiej, spotkanie międzynarodowe, bardzo ważne, co jest dla nas niezwykle istotne, w czasie którego będę zasiadał obok pana prezydenta Wołodymira Zełenskiego tutaj w Kijowie, dyskutując i rozmawiając na temat odzyskania Krymu przez Ukrainę, zakończenia rosyjskiej okupacji Krymu, także z naszymi przyjaciółmi, sojusznikami, partnerami z innych państw. Ale to także i bardzo ważne wydarzenie jeszcze z dwóch punktów widzenia. Po pierwsze, Polacy znakomicie rozumieją to, co dzieje się dziś i jutro tutaj na Ukrainie. Po pierwsze, Dzień Flagi Ukraińskiej, po drugie, Dzień Niepodległości Ukrainy. Podobnie w Polsce my drugiego i trzeciego maja obchodzimy Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej, a trzeciego maja obchodzimy rocznicę naszej Wielkiej Konstytucji trzeciego maja, jednego z największych polskich osiągnięć historycznych, jeżeli chodzi o budowę demokracji, nowożytnego, nowoczesnego systemu politycznego, Konstytucji z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, drugiej najstarszej konstytucji na świecie wtedy. Ale co jest także i niezwykle istotne. Dzisiaj Ukraina walczy, dzisiaj Ukraina broni swojej niepodległości, dzisiaj Ukraina broni spoistości i całości swojego państwa wobec rosyjskiej agresji, która nie zaczęła się dwudziestego czwartego lutego, która tak naprawdę zaczęła się w dwa tysiące czternastym roku, kiedy Rosja po raz pierwszy dokonała napaści na Ukrainę, rozpoczynając de facto okupację okręgu ługańskiego i donieckiego, ale przede wszystkim rozpoczynając właśnie rosyjską okupację Krymu. Czemu, czemu tak bardzo mocno to akcentuję? Bo to także i z tego punktu widzenia bardzo ważny dzień i ważna rocznica zarówno dla nas Polaków, jak również i dla naszych sąsiadów, dla wszystkich mieszkańców państw bałtyckich. To rocznica zawarcia paktu Ribbentrop-Mołotow w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, dokładnie dwudziestego trzeciego sierpnia Rosja sowiecka zawarła pakt z hitlerowskimi Niemcami, na mocy którego następnie została zaatakowana przez hitlerowskie Niemcy i Rosję sowiecką. Później siedemnastego września Polska i inne państwa bałtyckie. Zarówno Polska wtedy straciła swoją de facto państwowość, znajdując się pod okupacją hitlerowską i sowiecką, jak również ten sam los podzieliły państwa bałtyckie. W istocie to, że dzisiaj jestem tutaj w Kijowie, stoję obok prezydenta walczącej przeciwko agresji rosyjskiej Ukrainy, ma też dla nas Polaków, ma też dla naszych sąsiadów, Bałtów, znaczenie niezwykle symboliczne. Śmiało można powiedzieć, że w związku z tym dla nas jest to także i dzień protestu wobec wojny, protestu wobec rosyjskiego imperializmu, który odżywa, a czego najlepszym przykładem dzisiaj jest właśnie zmagająca się z rosyjską agresją i rosyjskim okrucieństwem Ukraina. Jeszcze raz z tego punktu widzenia ogromnie dziękuję panu prezydentowi Wołodymyrowi Zełenskiemu z jednej strony, a z drugiej strony chcę wyrazić wielki szacunek dla narodu ukraińskiego za niezwykłe bohaterstwo, z jakim broni swojej ojczyzny. Dla wszystkich tych, którzy dzisiaj cierpią, dla wszystkich tych, którzy dzisiaj żyją pod okupacją rosyjską, a dla których powrót Ukrainy do jej granic uznanych międzynarodowo jest sprawą, nie waham się tego powiedzieć, życia i śmierci. Chcę, żeby byli przekonani O silnym wsparciu ze strony Polski. Chcę, żeby byli przekonani o tym, że Polska i Polacy są z nimi i będą ich wspierali do ostatniego dnia ich walki. Wierzymy w to głęboko w Polsce, że będzie to walka zwycięska i stoimy w tej sprawie absolutnie przy Ukrainie. Ale to dla mnie także i sposobność, aby złożyć życzenia z okazji Dnia Flagi Ukraińskiej, z okazji także jutrzejszego, przypadającego na jutro Dnia Niepodległości Ukrainy dla pana prezydenta, dla wszystkich członków władz ukraińskich, a także dla całego społeczeństwa ukraińskiego. Jeszcze raz zapewniając, że Polacy są z wami, Polacy życzą wam zwycięstwa, dlatego że nie mamy żadnych wątpliwości, że sprawiedliwości, uczciwości, demokracji, prawa międzynarodowego bronicie dzisiaj właśnie wy przed agresją, przed czymś, z czym wszyscy się nie zgadzamy, przed łamaniem właśnie wszelkich zasad, przed łamaniem, śmiało można powiedzieć, dogmatów, które zostały ustanowione po drugiej wojnie światowej. Dzisiaj bronicie wolności, dzisiaj bronicie nie tylko wolności i niepodległości Ukrainy, ale wierzę w to głęboko, dzisiaj bronicie także wolności i niepodległości wielu innych państw europejskich, o ile nie całej Europy. Ludzie na zachodzie Europy zupełnie nie zdają sobie sprawy, co to znaczy rosyjska agresja. Ludzie nie zdają sobie sprawy, co to znaczy rosyjski imperializm. Tutaj na Ukrainie, w państwach bałtyckich, w Polsce, w innych krajach, które kiedyś znajdowały się za żelazną kurtyną w strefie sowieckiej wpływów, ludzie doskonale znają te pojęcia, wiedzą, co to znaczy rosyjski imperializm, wiedzą, co to znaczy rosyjska okupacja, wiedzą, co to znaczy nie mieszkać, nie żyć w suwerennych, niepodległych państwach, wiedzą, co to znaczy nie być w pełni wolny, w pełni wolnym. Dlatego chcę zapewnić jeszcze raz o solidarności ze strony polskiej, chcę zapewnić o, o polskim wsparciu. O tym właśnie dzisiaj rozmawialiśmy z panem prezydentem Wołodymyrem Zełenskim. Omawialiśmy poszczególne elementy, w których dzisiaj Polska wspiera Ukrainę, zarówno jeżeli chodzi o to wsparcie militarne, sprzętowe, w technice militarnej, jak to mówimy, jak również jeżeli chodzi o wsparcie humanitarne, jeżeli chodzi o polski udział w odbudowie Ukrainy. Podziękowałem panu prezydentowi za ustawę, która w sposób szczególny ze strony ukraińskiej honoruje Polaków, przyznając specjalny status obywatelom polskim tutaj na Ukrainie. Dziękuję za to, za to ogromnie, to jest dla nas bardzo ważne. Dziękuję też panu prezydentowi za wszystkie gesty przyjaźni, których w ostatnim czasie ze strony ukraińskiej jest wiele wobec Polski. Zapewniam, że są one w Polsce dostrzegane i jeszcze raz chcę bardzo mocno podkreślić. Ukraina, Ukraińcy, władze ukraińskie mogą liczyć na Polskę, mogą liczyć na Polaków. Wierzę w to głęboko, że Ukraina Nie tylko się obroni, ale wierzę w to głęboko, że Ukraina zwycięży, że Ukraina odzyska całość swoich ziem dzisiaj okupowanych przez Rosję, że Ukraina odbuduje się i także dzięki polskiemu wsparciu, ale dzięki wsparciu wszystkich uczciwych państw i narodów i em, państw Europy Zachodniej i, i, i Stanów Zjednoczonych, e, innych państw demokratycznych, będzie jeszcze mocniejsza, będzie jeszcze silniejsza, a przede wszystkim nowocześniejsza niż ta Ukraina, która została przez, przez Rosjan i przez Rosję napadnięta. Wierzę w to, że napastnicy zostaną odparci, panie prezydencie, i tego życzę w przeddzień Święta Niepodległości Ukrainy i panu prezydentowi, i władzom ukraińskim, i wszystkim naszym braciom Ukraińcom.
Дуже дякую. Анджей, буквально, якщо можна, ще декілька слів.
Bardzo dziękuję, Andrzej.
Так, сьогодні буде, ми будемо проводити Кримську платформу, інфраструктурні питання, піднімати гуманітарні питання, також окремо з делегацією наших польських колег обговоримо енергетичні питання більш детальніше.
Chciałbym jeszcze parę słów dodać dzisiaj. Przeprowadzimy tę platformę krymską, będziemy rozmawiać o kwestiach infrastruktury, wojska i także kwestie energetyczne, ale są także takie, takie słowa pozytywne.
Але є декілька, мені здається, важливих, приємних рядків, про які б я хотів би окремо сказати. Сьогодні я хочу в присутності президента Польщі Анджея Дуди відкрити алею. Це початок цієї алеї, алея сміливості, Walk of the Brave.
Chciałbym otworzyć Aleję Odwagi.
Ім'я, ім'я президента Польщі Анджея Дуди завжди буде на цій алеї.
Imię prezydenta Polski Andrzeja Dudy zawsze będzie na tej alei.
Ти можеш, Анджей, це побачити.
Andrzej, możesz to zawsze zobaczyć.
Це символ сміливості, символ дружби, символ підтримки України тоді, коли вона дійсно потрібна.
To jest symbol odwagi, symbol przyjaźni, symbol wsparcia Ukrainy wtedy, kiedy ona rzeczywiście tego potrzebuje.
Це ім'я з'явилось тут. Тут будуть не тільки політичні лідери, а всі ті партнери, західні партнери з інших дружніх країн, які з перших днів цієї війни, з перших днів повномасштабного вторгнення були з нами.
Więc twoje imię powstało tutaj i będą tutaj także imiona innych partnerów, którzy są z nami od pierwszych dni wojny.
Ну, тут можна поаплодувати президенту Польщі Анджею Дуді.
I tutaj już proszę o brawa dla prezydenta Polski Andrzeja Dudy.
Ти хочеш ближче подивитись чи не хочеш?
Chcesz zobaczyć to bliżej?
Dużo dziękuję. Chcę.
Ну, ми можемо подивитись.
Możemy zobaczyć.
Шановні колеги, ще є можливість поставити кілька запитань від української, польської та міжнародної преси.
Szanowni koledzy, tutaj jeszcze mamy możliwość zadania pytań od przedstawicieli
Давайте. Мікрофон.
Dobrego dnia, dzień dobry panie prezydencie, Tomasz Jędruchów, Telewizja Polska.
prasy ukraińskiej, również polskiej.
Pytanie do prezydenta Andrzeja Dudy. Jest bardzo dużo obszarów, w których już Polska i Ukraina współpracują, ale wiemy, że są jeszcze takie, gdzie ta współpraca może być rozwijana. Czy wiemy już, jak jeszcze można integrować działalność naszych państw, tak aby pomagać naszym wschodnim przyjaciołom? I pozwólcie, пожалуйста, еще вопрос президенту Зеленскому. Мы знаем, что в свое время ожидает свою помощь. Какую помощь насчет оружия вы сейчас нуждаетесь?
Jakiej pomocy wojskowej potrzebujecie?
Какой помощи? Что вам точно нужно передавать от наших партнеров?
Czego na pewno potrzebujecie od partnerów?
Я думаю, я перший почну відповідати, Андрій, тому що я дуже коротко зможу вам відповісти.
Zacznę jako pierwszy, Andrzeju. Mogę krótko odpowiedzieć.
Все, що нам зараз потрібно, все є детально у президента Польщі.
Wszystkiego, czego potrzebujemy.
І ми дуже вдячні вже за той об'єм, який,
Wszystko posiada prezydent Polski i jesteśmy bardzo wdzięczni za, za tę pomoc, którą już dostaliśmy i już bardzo dużo dostaliśmy.
який нам зробила польська сторона, і вона дійсно нам дуже сильно допомагає. Але повірте, для нас, для України сьогодні, в час війни, питання зброї, питання підтримки зброї – це пріоритет.
Uwierzcie mi, dla Ukrainy kwestie broni i wsparcia wojskowego to priorytet, więc wszystkie informacje już są na ten temat.
Тому все детально є.
Tak, to w przedmiocie pomocy i wsparcia zostaniemy przy tym, co powiedział pan prezydent. A ja dodam ze swojej strony tylko jedną rzecz, a mianowicie proszę pamiętać, że Ukraina to jest ogromny kraj, który jest dwukrotnie powierzchniowo praktycznie rzecz biorąc większy od naszego kraju, ponad sześćset tysięcy kilometrów kwadratowych, podczas gdy Polska to trzysta dwanaście tysięcy kilometrów kwadratowych. Ukraina jest też krajem nieco większym ludnościowo od Polski, ale przede wszystkim jest krajem o olbrzymich możliwościach, wielkiej perspektywie i także i ogromnych zasobach naturalnych. W związku z czym jest to także kraj, z którym Polska po prostu chce robić interesy. I również o tych interesach, które będą korzystne dla obu krajów, będą korzystne dla Ukrainy, będą korzystne dla Polski, będą miały po prostu wymiar współpracy gospodarczej pomiędzy naszymi krajami na zasadzie wymiany handlowej, na zasadzie wspólnych interesów, które jesteśmy w stanie robić. Także i o tym rozmawialiśmy dzisiaj z panem prezydentem i proszę mi wierzyć, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy tak wiele jest różnego rodzaju problemów w przestrzeni światowej, między innymi na rynkach energetycznych, ta współpraca pomiędzy Polską a Ukrainą może być niezwykle wymierna, korzystna dla obydwu naszych krajów.
Запитання від телеканалу «Рада», будь ласка.
Pytanie od kanału telewizyjnego Rada.
Вітаю, панове президенте. Пане Дудо, питання до вас.
Dzień dobry.
Перше, чи не страшно вам бути тут сьогодні на тлі повідомлень про масовані ракетні обстріли?
Panie prezydencie, czy nie boi się pan dzisiaj przebywać w Ukrainie wobec tych powiadomień o alarmów przeciwpowietrznych i czy dzisiaj już są jakieś narzędzia, a także szanse na powrót obrońców Azowstalu?
Чи почуваєтеся ви себе в безпеці? І, пане Зеленський, до вас питання. Чи є на сьогодні механізми і шанси на повернення захисників Маріуполя, а саме азовців? І в контексті цього питання ви вчора окреслили червоні лінії і сказали, якщо відбудеться судилище в Маріуполі, то жодних переговорів не буде.
Wczoraj pan wspomniał o tym sądzie wobec nich, czy, czy ten temat zostanie poruszony podczas summitu Wielkiej Dwudziestki?
Чи означає це, що також не станеться переговорів можливих на полях саміту Великої Двадцятки? Дякую.
Dziękuję.
Panie redaktorze, szanowni państwo, jest tak, że kiedy człowiek podejmuje się reprezentowania swojego narodu i swojego państwa, to musi się liczyć z tym, że to reprezentowanie czasem wiąże się również z ryzykami. Natomiast, panie redaktorze, no a pan się nie boi tutaj być? <laughs> Na tym placu? Jesteśmy tutaj razem i jesteśmy tutaj dzisiaj po to, żeby właśnie nie tylko nasi bracia tutaj na Ukrainie widzieli, że jesteśmy z nimi, dosłownie jesteśmy z nimi, nie tylko duchem, nie tylko wspieramy na różne sposoby, o czym przed sekundą mówiliśmy, ale także jesteśmy tutaj fizycznie obecni z całą polską delegacją, z przedstawicielami polskiego rządu, z moimi współpracownikami, panami ministrami i, i, i razem świętujemy, ale też razem pokazujemy, że Ukraina jest wolna, że Ukraina jest suwerenna, że Ukraina jest niepodległa i Ukraina walczy. Walczy dzisiaj, zmaga się z rosyjską agresją, walczy o przywrócenie sprawiedliwości i pokoju na świecie w tym znaczeniu i przywrócenie prymatu prawa międzynarodowego. I nie mam żadnych wątpliwości, że z punktu widzenia misji, jaką ma każdy prezydent państwa, w szczególności taki, który jest wybrany przez społeczeństwo w wyborach powszechnych, to właśnie obowiązkiem jest wspieranie takiej idei i państwa, które tej idei broni. Dlatego dzisiaj jestem tutaj z panem prezydentem Wołodymirem Zełenskim, z, z moimi ukraińskimi braćmi, przyjaciółmi, razem z całą polską delegacją.
Саме тому, якщо можна, я трішечки додам до того, що сказав а, мій друже Анджей, саме тому Анджей з'явився тут, на цій площі.
Właśnie dlatego, jeżeli mógłbym coś dodać do tego, co powiedział mój przyjaciel Andrzej, właśnie dlatego tutaj imię Andrzeja pojawiło się tutaj na tym placu.
Тому що це смілива людина, і тут з'являться саме такі люди, які сміливі з самого початку, не тільки сьогодні, коли є ще якісь погрози.
To są tak samo odważni ludzie,
Нічого нового в тому, що Росія може зробити спеціально на ці дні, я думаю, для кого нічого, це не, не новини, ми розуміємо, як вони діють, як вони завжди провокують.
nawet jak są jakieś pogróżki. Nie mamy informacje co do tego, co Rosja może zrobić właśnie w te dni, ale nie jest to żadna nowa wiadomość.
<clears throat> А я думаю, питання не в тому, що а, ці великі люди, одним з яких Анджей Дуда, які до нас приїжджали, що вони не бояться.
I wydaje mi się, że pytanie nie Nie w tym, że ci wielcy ludzie jak Andrzej, że nie boją się.
Я думаю, всі бояться смерті, ніхто не хоче помирати, але ніхто не боїться Росії. І це найважливіший сигнал.
Wiadomo, każdy, nie, nikt nie chce umiera-, umierać, ale nie boi się Rosji.
І ось про що він, про що ця алея і про що присутність тут президента Дуди.
Właśnie o tym jest ta aleja i o tym jest ta wizyta Andrzeja Dudy w Kijowie.
І що стосується, що стосується Великої Двадцятки, <clears throat> дивіться, до листопада ще дуже багато часу, рано про це щось говорити.
Jeśli chodzi o summit Wielkiej Dwudziestki, zobaczcie jeszcze dużo czasu przed tym spotkaniem i jestem wdzięczny, że jest, zostaliśmy zaproszeni tam.
Я сказав, за яких умов ми готові бути, і вдячний за те, що нас запросили, Україну запросили, і тому в якому форматі це буде залежати від багатьох факторів.
To, w jakim formacie to będzie wyglądało, to zależy też ode mnie i od tego, co będzie się działo w naszym państwie i co będzie się działo na froncie, na polach walki.
Перш за все для мене, від того, що буде відбуватися у нас в державі, що буде відбуватися на полях війни, на полях бою, на фронті. Що стосується червоних ліній, тут не про червоні лінії.
Jeśli chodzi o czerwone linie,
Тут, мені здається, зрозумілі людські умови. Якщо до нас, до наших полонених будуть відноситися саме так, як ви сказали,
tutaj są bardzo zrozumiałe ludzkie warunki. Jeżeli do naszych jeńców będą, jeżeli nasi jeńcy będą traktowani odpowiednio, to,
то це не про червоні лінії. Про які перемовини, про, про що взагалі говорити. І на цьому крапка. Мені нема ще що додати. Я все про це, що думаю, я вже сказав.
to nie, już, już wszystko powiedziałam na ten temat. Nie mam nic do dodania w tym temacie.
Все. Дякую.
To wszystko, dziękuję.
Дякую. Тоді, тоді останнє запитання від C N N у нас буде.
I ostatnie zapytanie od C N N.
Thank you, President uh, Zelensky. Kim Norgaard from C N N. As, as you head into Independence Day, um, you have warned the nation of a Russia a nasty strike.
Jako że się zbliżacie do Dnia Niepodległości,
Can you elaborate as to what your intelligence, um, services are telling you that would involve? And also, if there are renewed missile strikes on Kyiv, how would Ukraine respond?
jak Ukraina odpowie w przypadku ponawiających się ostrzałów Kijowa?
Через те, що у нас немає перекладу на, з англійської та на англійську, я перекладу запитання, чи є у нашої розвідки якісь дані щодо а, загроз у ці святкові дні.
Czy także ukraiński wywiad posiada jakieś dane co do zagrożeń w te świąteczne dni?
А, і що, can you uh, repeat this, the second part of the question?
Um, if there were, if there were uh, renewed rocket strikes on Kyiv, as some intelligence service have warned, how would Ukraine respond?
No i teraz powtarza się pytanie, czy znowu Rosja uderzy po Kijowu, po Kijowie, to jaka będzie odpowiedź Ukrainy?
Так, і якщо знову будуть удари по Києву, якою буде відповідь України?
У вас якісь дуже складні питання і складні, і прості.
Ma pan bardzo dziwne i trudne pytanie, a też łatwe.
Одночасно, чи є якась інформація? Є достатньо узагальнена інформація від наших партнерів.
Czy mamy jakieś informacje? Tak, mamy.
Наша розвідка працює з нашими партнерами.
Mamy informacje od naszego wywiadu, od naszych partnerów.
Ми вдячні за всю інформацію.
Jesteśmy naszym partnerom bardzo wdzięczni.
Чи є загроза? Є загроза. Вона, я вважаю, щоденно ця загроза.
Czy zagrożenie istnieje? Tak, jest to zagrożenie codziennie.
Чи якась додаткова інформація? Ми знаємо пріоритети по об'єктах інфраструктури або по державним інституціям.
Codzienne. Dodatkowe informacje. Wiemy, że uderzają po obiektach infrastruktury albo cywilnych obiektach.
Але я не бачу, щоб щось змінилось дуже, починаючи з Першого дня з двадцять четвертого числа.
Nic się nie zmieniło od dwudziestego czwartego lutego.
Росія постійно це робить. Чи можуть вони збільшити а, ці удари, кількість цих ударів?
Rosja robi to ciągle. Czy oni mogą zwiększyć liczbę tych uderzeń?
Так, вони можуть це зробити на двадцять третє, на двадцять четверте число.
Tak, mogą, mogą to zrobić dzisiaj, jutro i to są wszystkie informacje, które, którymi dysponuję.
Це вся інформація, яка, а, яку я маю, якою я володію. Іншої інформації в мене немає.
Innych informacji nie mam.
Що буде робити Україна, якщо будуть бити по Києву?
Co zrobi Ukraina, jeżeli będą uderzenia po Kijowie?
Те саме, що зараз. Тому що для мене, як для президента, і впевнений, для кожного українця, Київ, Чернігів, Донбас, все це однаково, там всі наші українці живуть.
I to samo, co robi teraz, ponieważ dla mnie to samo. Kijów, Czernichów, Donbas. Nie ma różnicy.
Харків, Запоріжжя.
Charków, tam Zaporoże, tam mieszkają nasi Ukraińcy, a więc odpowiedź będzie taka sama jak w przypadku ostrzałów tych miast.
Відповідь така сама буде, як і в цих містах. Будуть бити нас, будуть отримувати відповідь. Потужну відповідь. Хочу сказати, з кожним днем, я думаю, ви це бачите, бачите в інформаційному просторі, з кожним днем ця відповідь буде наростати і буде все сильніше і сильніше.
Dostaną potężną odpowiedź. Codziennie, i myślę, że to widzicie, że codziennie ta odpowiedź tylko wzrasta i będzie coraz mocniejsza.
Дякую, панове президенте. На цьому завершили. Дякую, шановні журналісти.
Bardzo dziękujemy panom prezydentom i to jest koniec.
Дякую.
A więc, szanowni Państwo, jesteśmy po, po konferencji prasowej. No jak zwykle nie dowiedzieliśmy się zbytnio przełomowych rzeczy, ale tego też spodziewaliśmy się po, po konferencji prasowej. Zapewne jednak te kuluarowe rozmowy będą tutaj zdecydowanie ważniejsze. Późniejsza Platforma Krymska również, bo przypomnijmy, dziś w Kijowie właśnie Platforma Krymska się odbywa. Prezydent Andrzej Duda osobiście będzie uczestniczył w tym, w tym wydarzeniu. Zapewne też ważne słowa ze strony prezydenta na tym, na tym spotkaniu, spotkaniu padną. Będziemy też przyglądać się sytuacji, bo, bo przypomnijmy, nowy traktat ma zostać przez Polskę i Ukrainę już niedługo podpisany. On jest w tym momencie tworzony, tak zapowiedział przynajmniej Jakub Kumoch, czyli szef prezydenckiego Biura Polityki Międzynarodowej. Zobaczymy, co ten traktat będzie, będzie zawierał, jak będą wyglądać wówczas te, te nowe, nowe zapisy, czego będą dotyczyć. Na razie to tyle, jeśli chodzi o raport ze wschodu. Ja Państwa oczywiście zachęcam do tego, żeby kliknąć łapkę w górę, pozostawić komentarz do, do tegoż wydarzenia. Także jeżeli Państwo chcą wiedzieć więcej, chcą widzieć więcej na naszym kanale, to oczywiście do pozostawienia subskrypcji. Dzisiaj jeszcze Marek Budzisz, film z Markiem Budziszem i jego tekstem na, na naszym kanale. Także wieczorem o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć program poświęcony między innymi kwestii tego, czy, czy w Dniu Święta Narodowego istnieje, istnieje możliwość jakichś wzmożonych ataków ze strony Federacji Rosyjskiej na Ukrainę. Oczywiście w samym Dniu Święta również między innymi przemówienie prezydenta Zełenskiego będzie dla Państwa przetłumaczone. Będziemy je Państwu, Państwu pokazywać, także jeżeli coś się wydarzy, będziemy na stałe, na stałe komentować. Także zachęcam, żeby być z nami, żeby pozostać z nami. Też na naszej antenie już niedługo konferencja przedstawicieli pułku, pułku Azow. Oni odpowiadać będą między, między innymi na pytania dziennikarzy dotyczące czy to samej sytuacji, w której się znaleźli po kapitulacji Mariupolu. Azowstali będą też zapewne odpowiadać na pytania dotyczące zamachu, którego dokonano w Moskwie, bo tam pojawiają się doniesienia ze strony rosyjskiej, że to właśnie no, członek grupy pułku, pułku Azow brał w tym, brał w tym udział, dokładnie kobieta, więc tym bardziej zachęcam Państwa już teraz do tego, żeby pozostawić subskrypcję, wówczas do, otrzymają Państwo powiadomienie, jeżeli ta konferencja się pojawi. To tyle z mojej strony, Szanowni Państwo. Dziękuję za uwagę. Kłaniam się nisko. Marcin Orłowski. Jeszcze raz zachęcam do tego, żeby pozostać z nami.